Cześć wszystkim. Dziś na stole klucz pneumatyczny Ingersoll Rand dwa dwa trzy pięć. Będziemy wymieniali tą część. To jest akurat nowa. Tutaj mamy starą, uszkodzoną. To się nazywa anvil. I tak oto pękła stara. Klucz, klucz jest już umyty, przygotowany do składania. Zaraz sobie tylko jeszcze porównam te części. Tak, ale to jest oryginalne, wszystko pasuje, więc poskładam to do kupy. Zobaczymy, jak to chodzi. I tyle. Jeśli chodzi o te klucze, to są bardzo dobre klucze. Bardzo mocne i, i ogólnie fajne. Fajnie się je naprawia. Są szybkie w naprawie. Bardzo takie ergonomię mają dobrą, jeśli chodzi o pracę. No i też jest to nieduży kluczyk, a uderzenie ma porządne. Ile ma niuta dokładnie, to nie pamiętam. Musiałbym sprawdzić na serwisówce, ale to w międzyczasie spróbuję podejrzeć i wtedy zobaczymy, jak to wygląda. Idę po olej i składamy to do kupy. Oleju do składania używam takiego. Oczywiście każdą jedną część trzeba przesmarować. Tutaj widać takie jakby ryski, ale to są takie tylko przebarwienia na tej, na tej części. Nawet paznokieć się tego nie bierze.
Ogólnie kluczyk przed naprawą miał, miał moc. Nie miał mocy, bo nie było jak sprawdzić, ale silnik wkręcał się bardzo ładnie na obroty, wszystko fajnie chodziło, więc tutaj będzie wymiana tylko tej, tego elementu, który jest uszkodzony. Nic więcej tutaj nie będę poddawał wymianie. Będziecie mogli zobaczyć. Dobra. Ok, ten klucz ma tysiąc dwieście dwadzieścia niutonometrów. I kurczę, jak na ten gabaryt to jest dosyć dużo. Tak mi się wydaje. Koło w samochodzie powinien odkręcić tylko łomot. Fuck.
Odwrotnie założyłem blaszkę i muszę wyjąć to z powrotem. Tak to ma być. To wiadomo. Cylinder trzeba przesmarować dosyć dobrze. Te łopatki, jak będziecie naprawiali swoje klucze lub ktoś się będzie zastanawiał podczas naprawy, one tutaj mają takie przetarcia w tych miejscach. I ogólnie jak te przetarcia są już na tyle duże, że po prostu no stanowi jakiś opór, jak ciągniemy po palcem albo paznokciem, to to jest do wymiany w, w tym momencie, jak, jak jest właśnie wyczuwalne, że jest zagłębienie w tym miejscu. Tutaj akurat one, one wyglądają brzydko, ale jeszcze są w miarę spoko, więc ja tego nie będę wymieniał. Bynajmniej nie teraz. I też jeśli chodzi o w, e, stronę, w którą wkładamy, no to tutaj nie ma różnicy, ale w niektórych kluczach Ingersolla są takie jeszcze podcięcia. I to wtedy już jest różnica, którą stroną to wpuścimy, nie? Czy podcięciem do środka, czy do, do zewnątrz. No i tutaj wiadomo, tą półokrągłą stroną do, do środka, do wałka.
Tutaj używam smaru silikonowego. Wiadomo, trzeba tu przesmarować niektóre miejsca, żeby to fajnie sobie płynnie chodziło. Tłumik tym wycięciem do dołu. Tutaj jak w każdym jednym kluczu daję smar łożyskowy, gęstszy. <coughs> Daję go też troszeczkę więcej.
Tutaj Ingersoll ma o tyle fajnie, że on ma tutaj taką jakby, jakby kalamitkę, przez którą można dostrzyknąć smaru. Nie trzeba wcale klucza rozbierać. No tylko że wtedy nie widzisz, co się dzieje wewnątrz. Nie wiadomo dokładnie, ile tego smaru tam wstrzyknąć. Się wstrzyknie za dużo, to wtedy ten udar nie chce działać. Wszystko się grzeje. A tak. Ja tutaj zawsze daję troszeczkę lepszy smar, taki, który trzyma się tych części. Jest to sprawdzony. Nie wiem, to chyba jakiś Reno, Renolit, z tego co pamiętam, też chyba Fusza. Fusz, Renolit, Fusz, coś tam F S O. Tam wcześniej pokazywałem na którymś wideo, yy, jaki to dokładnie był smar. Może tam podlinkuję pod spodem właśnie, jeśli chodzi o to. Bo nie mam opakowania, mam tylko strzykawkę nabite. Troszkę zostało. Tutaj jeszcze raz pokazuję, bo to trzeba włożyć w ten sposób. Nie dwa tak samo, tylko tak. Tutaj warto dać troszeczkę więcej smaru gęstego właśnie. Tutaj po tym elemencie ślizgają się dwa właśnie te piny, które trzymają cało, cały ten układ w kupie. O te dwa piny właśnie.
Też z wyczuciem, nie za mocno. Klej złapie, będzie trzymało. Dobra, zrobię szybki test.
Dobra, teraz zrobimy test udaru. Tak wracając do tego klucza, to mam tutaj takiego dużego newtonometra, tysiąc newta. I zrobimy sobie mały teścik. No dobra, kluczyk ustawiony na tysiąc newta. Dokręcę śrubeczkę i zobaczymy, jak ten kluczyk sobie radzi. No dobra, tutaj dowaliłem tą śrubę. Mam takie miejsce do testowania. Śruba dokręcona na tysiąc newta. Nie ma większego klucza jak, jak tysiąc. Kluczyk zapięty. Powiem wam, że trochę przy tym kluczu się zmachałem. Kawał kloca. A dociągnąć tysiąc newta to jakby nie było. Trzeba trochę naciągać się tego gówna. Dobra, odkręcamy. Tylko tak jak mówię, mam słaby kompresor, nie? I to przypuszczam, ten klucz nie chodzi na pełnej mocy, do tego tutaj te przewężenia w tych redukcjach. Ale daje radę. tysiąc newta poluzowo.